Powiedz.
Baba.
Siemanko.
Baba.
<laughs> Żartowni z rana. Nie z rana, bo już 12. A może 13. Nie mam pojęcia, która jest godzina.
11.
11? Soczek malinkowy od babci poleca się do śniadanka. Albo obiadu. Nie wiem, Sonu, czy to jest obiad, śniadanie, czy kolacja. Jak myślisz?
To obiad.
To ciekawe, bo śniadania nie było w takim razie.
To kolacja.
A. Siemanko! Było już siemanko w tym filmiku? Chyba było. I to może nawet nie jedno. Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Wróciłam. Z wami się co prawda nie rozstawałam, ale rozstaliśmy się na miesiąc z Koreą. Jesteśmy z powrotem. Dolecieliśmy wczoraj o 7 rano i wyszłam sobie właśnie na dwór, bo co by to był za vlog pierwszy z Korei, gdyby nie był chodzony, ale nie wiem, ile wytrzymam, bo jest tak zimno, że szok. I przez to, że jest tak zimno, to moje osiedle nie mogło być bardziej puste chyba. Patrzcie. Nie ma nikogo. O, tam jacyś ludzie idą. Ja, idą ludzie. Tam widzicie? Takie dwa czarne płaszcze. Prawie nikogo nie ma i są ku temu dwa powody. Jeden jest taki, że teraz na dworze, tu gdzie stoję, jak mnie widzicie, jest minus 15 stopni Celsjusza, a odczuwalna temperatura według mojej pogody wynosi minus 18 czy minus 19. Tak jest napisane, że czuć jak tyle, bo wieje wiatr. Ja bez czapki poszedł! Korea. Jak ja już ubrałam czapkę, to znaczy, że jest zimno, ale widzicie, Koreańczyków jeszcze nie przekonuje tam temperatura. Widzieli niższe <laughs> i jest minus 8, nie wiem już teraz ile jest, jest minus 15 albo minus 18, w każdym razie srogi minus. Drugi powód jest taki, że Jest dzisiaj ostatni dzień długiego weekendu. Mieliśmy długi weekend ze względu na księżycowy Nowy Rok. Czy wy to widzicie, jak mi się ręka trzęsie? Nie wzięłam gimbala, bo się bałam, że mi bateria się zepsuje na tym mrozie. Idę do słońca może. Zamarznę tu. Mówię, że idę do słońca, chociaż przy tej temperaturze byśmy się nie spodziewali słońca, ale zobaczcie. Ja, jakie niebo czyste. Czyste, przejrzyste, zanieczyszczenia powietrza zerowe, chociaż podobno jak nas nie było, to było kilka dni, gdzie zanieczyszczenie było bardzo wysokie. Przyszło do nas powietrze z Syberii. Zawsze tak w zimie zaleci i wtedy są takie niesamowite mrozy. I tym sposobem gładko przeszliśmy do sytuacji pogodowej w Korei Południowej, chociaż tak naprawdę miało na miejsce od początku tego vloga. Jest zimno, jest godzina 15, mamy, tak jak mówiłam, minus 15 stopni. W nocy może zejść do nawet minus 19 i jutro ma tak być dalej. Wiatr dość intensywny, do 5 metrów na sekundę. Ciśnienie, nie wiem, nie sprawdzałam. Może już skończy. Ja, haratają w gałę tam. To są twardzi zawodnicy. Nigdy się koreańskie dzieci nie bawią na placach zabaw i tych boiskach. Teraz przy minus 15 wyszli. Oni grają specjalnie, żeby się przeziębić i jutro nie iść do szkoły. Ha! Rozgryzłam ich, ale tak, doszłam do słońca. O czym to ja mówiłam? Że kończy się wolne, które było w koreański Nowy Rok. Myśmy wyjeżdżali z Polski właśnie w Nowy Rok, 22. To był pierwszy dzień nowego koreańskiego roku, roku królika. Dolecieliśmy 23 i myślałam, że ze względu na ten Nowy Rok nie będzie ludzi, no bo Koreańczycy zwykle spotykają się całymi rodzinami w domach. I niby teraz jest dobry moment na wycieczki zagraniczne, bo jest dużo wolnego, ale mimo wszystko pogoda nie sprzyja, więc mało co jeżdżą. Ale lotnisko było pełne. Niesamowicie dużo wycieczek było z Tajlandii i innych krajów. Było też naprawdę sporo podróżnych z Chin, bo oni już chyba mogą podróżować sobie swobodnie. I bardzo dużo tego czasu spędziliśmy na lotnisku. Dojechaliśmy do domu jakoś przed 10 i wszyscy padliśmy spać, chociaż taki był plan, żeby tego nie robić. Spaliśmy do 16 i no nie polecam zmiany czasu. Potem Sonu zasnął o północy, przespał 2 godziny i o 2 wstał i do 5 rano czytaliśmy Samochodzika Franka. No cóż, <laughs> i o 5 zasnął, spał do 12, więc ja nie wiem, co to się dzisiaj będzie działo. Mam nadzieję, że prześpi całą noc, ale wydaje mi się, że to mogą być moje zbyt optymistyczne marzenia po prostu. Ale jutro kończy się długi weekend, zaczyna się normalny tydzień roboczy i Sonu wraca do przedszkola, więc zaraz muszę wrócić do domu i spakować te wszystkie prezenciki dla dzieci z przedszkola, czyli paczuszki z przekąskami z Polski. W sumie nie jest tak zimno. Minus 15 to chyba ta czapka ta sprawia, że mi nie jest zimno. Może ja zacznę nosić czapki.
Skoro już tak chodzę i jestem w słońcu i nie jest mi tak zimno, to jeszcze wam powiem, mam nadzieję, że mi się za bardzo ręka nie trzęsie. Powiem wam jeszcze, jak nam minęła podróż, bo zawsze jesteście tego ciekawi. Jednak podróżowanie z dzieckiem to jest coś, co niektórzy lubią, <laughs> ale dla większości raczej to jest stres. Ja należę oczywiście do tej drugiej grupy, ale Sonu znowu w samolocie zaskoczył wszystkich i był bardzo, bardzo grzeczny. Przyczyniłam się do tego, ściągając wystarczającą ilość bajek tym razem i taki repertuar, który mu odpowiadał, bo w tamtą stronę ściągnęłam Cocomelona, Son stwierdził, że on już jest za duży na takie rzeczy. W tą stronę też był posiłek dla dzieci, co mnie bardzo zaskoczyło, bo zwykle go nie ma. Jak lataliśmy wcześniej, moje koleżanki jak latały wcześniej, to zawsze mówiły, że nie ma tych posiłków dla dzieci na pokładzie samolotu. Tym razem był. Nie nagrałam tych posiłków tym razem, bo stracilibyście apetyt. Posiłki nas zaskoczyły w tym samolocie i nie mogę powiedzieć, żeby to było pozytywne zaskoczenie. Wracam, bo jednak mi odpadają policzki. Sonu nic nie zjadł oprócz owoców z tych posiłków. Ja też niewiele zjadłam, mój mąż też, no bo tym razem serio coś poszło nie tak. Ale no jakoś przeżyliśmy tą podróż, nikt nie płakał. Znaczy Sonu nie płakał, ja płakałam, bo oglądałam Gran Torino, jak Sonu na chwilę zasnął i zawsze się na tym spłaczę. Ale było lepiej niż się spodziewaliśmy i w tą stronę jak się leci, to podróż jest krótsza i ta różnica w długości jest dość duża, aż 2 godziny jest krótsza i dało się to mocno odczuć. Naprawdę zleciało tym razem bardzo szybko w porównaniu z tymi 13 godzinami, czy 12 ponad, jakie lecieliśmy w tamtą stronę, więc było ok. I do domu, bo mi zimno. I musimy w tym odcinku jeszcze nagrać coś, co pewnie Was bardziej interesuje niż to moje gadanie, no ale musiałam. Musimy tutaj nagrać jakieś krótkie wrażenia mojego męża z pobytu w Polsce, bo pewnie jakieś przemyślenia ma i obiecał, że się z Wami nimi podzieli. Nie zdążyliśmy w Polsce tego nagrać, no to teraz i tym samym zakończymy naszą polską serię, chociaż miała już się zakończyć w zeszłym odcinku, ale no. Tak naprawdę to jak wychodziłam z domu, to myślałam, że pójdę po kawę, ale chciałabym się napić Ice Americano i obawiam się, że w tą temperaturę, jakbym się napiła Ice Americano, to mogłabym po prostu zamienić się w kostkę lodu, więc może następnym razem. I też chciałam dorwać panią od jogurtów. Mama mi mówiła, że jak będę nagrywała odcinek z Korei już, to muszę koniecznie dorwać panią od jogurtów, ale potem się zorientowałyśmy, że nie dość, że wolne jest, więc dzisiaj pewnie pani od jogurtów nie pracuje, to jeszcze jest tak zimno, że nie wiem, może mają jakieś wolne czy coś. Sprawdzimy to w następnych odcinkach. Łzy mi lecą z zimna, ale chciałam tylko powiedzieć, że patrzcie, tam idą kolejni ludzie bez czapek.
Siemanko.
Siemanko, tak jak zapowiadałam, jestem tu z moim mężem i zaraz zrobimy z nim mały wywiad. Zapytam go najpierw, jak mu minął miesiąc w Polsce, ale najpierw zapytam może, czy się już przyzwyczaił do czasu, chociaż ja wiem, że nie. 시간 익숙해졌어요.
한국 시간?
한국 시간?
아니야, 아직은 좀 안 해줬지. 아직 피곤해.
<laughs> 피곤해 보여.
음. 피곤하고 아직 졸리고 한 달 있었어가지고 폴란드에 완전 적응하고 있었지.
어, 그러면 한 달.
폴란드 시간에.
그치. 근데 처음에 폴란드에서도 적응한 시간도 일주일 정도 걸렸는데, 그쵸?
어. 그러니까 생각보다 오래 걸리더라.
그러면 한 달 폴란드에서 어땠어요?
폴란드에서 너무 좋았지. 편하게 있을 수 있고 조용하고 그리고 따뜻하고 그리고 마지막에 눈 왔잖아.
음. 어,
그래서 진짜 예쁘더라. 벌판이 되게 넓은데 거기에 다 눈이니까 와 완전
음. 먹을 것 중에 어떤 게 제일 맛있었어요?
마마가 해주신 치킨 수프가 진짜 너무 맛있고 치킨 수프는 진짜 계속 먹을 수 있어.
<laughs> 음. 네.
그리고 타타가 해주신 베이컨도 맛있었어.
아, boczek.
보책도 맛있었어. 밥 먹을 때 같이 먹어도 맛있고 그리고 허니가 만들어준 샌드위치인가?
음.
거기에 넣어서 먹어도 너무 맛있더라고.
음.
음.
아, 그러면 mój tato wędził sam boczek i szynkę i jedliśmy ją przez cały nasz pobyt i bardzo, bardzo smakowała. Super była, ale rosół oczywiście to jest niezmienny zwycięzca zawsze.
타타마마.
<laughs> 할머니, 할아버지 선우랑 노는 거 보니까 어때 느낌?
너무 좋지. 너무 행복하고 선우가 한국에 있을 때는 좀 조용조용 했는데 할머니 할아버지랑 있으니까 목소리가 많이 커져서 왔지.
약간 그쵸? 어,
사랑을 받으니까 더 에너지가 생기는 것 같아.
맞아. 그리고 폴란드 도시 사실 많이 못 봤잖아. 그 시골에 사니까 그 도시처럼 사람 별로 없고 갈 데도 많이 없었는데 그래도 도시 가보니까 어때 느낌 폴란드에서?
음, 음, 음. 광장 이런 거 있잖아. 크라코프에 우리 광장 있었잖아.
응. 아, 맞아, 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 있어.
그런 거 너무 신기해. 유럽의 광장 이런 거
응. 지금 한국에 없지.
되게 유럽의 건물이 되게 이국적이면서 그 예쁜 느낌이 있어.
응.
잘 만든 거를 잘 가지고 있는 느낌?
아니, 자, 맞아.
에서는 없어진 게 많고, 그리고 개발되면서 또 없애기도 하고 한데, 폴란드에서는 그거를 오래오래 잘 가지고 있는 느낌?
응, 응.
잘 관리를 하는 그런 느낌?
응, 그래. 어, 좋아.
그리고 신기한 거는 그 블럭이, 바닥 블럭이 그 작은 돌을 이렇게 박아놓은 것 같은 것도 너무 신기하고,
응. 응. 아, <laughs> 어, 그치. 이거 한국에 못 봤는데.
음.
없어?
한국은 좀 더 크거나 아니면은 아주 크거나 뭐 이렇게 한 것 같은데 그 사이즈를 균일하게 되게 큰 광장 넓게를 다 해놨으니까 그것도 되게 이국적이야.
음. 음, 그러네, 그러네. 어. 보통 폴란드 사람 오빠 나밖에 모르잖아요. 그치? 근데 지금 막 따타마마도 알고, 그 전에도 알았는데, 다른 사람 보니까 무슨 특징 느낌 있어?
타타마마 보고. 음. 근데 내가 이제 가까운 사람들이나 아니면 우리한테 어떤 좋은 감정을 가지고 만나주시는 분들을 만나서 그런지 모르겠는데 되게 젠틀하시고, 그리고 에너지가 있으셨어, 다들.
응, 응. 맞아. 아, 아, 그러네.
그리고 뭔가 아니면 이렇게 작은 거를 잘 챙겨주시는 느낌? 난 솔직히 그 타타마마가 하나씩 안 보이는 데서 챙겨주시는 것들이 되게 고마웠고, 그리고 그 시뮬레이터 교육해 주시는 분도 되게 에너지 있어서 나 너무 재밌게 봤고,
아, 그래? 응. 아, 오빠 편하게 위해서 조금? 응. 어, 그러네. 오빠 너무 좋았어요. 그치?
그리고 다른 분들도 만났을 때 되게 에너지가 있으시고, 아니면은 조용하셔도 뭔가 이렇게 섬세한 느낌이 있었어.
응, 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 응,
신경을 많이 써주시는 느낌.
응.
그런 거 좀 멋있다.
<laughs> 좋아.
인간적으로 너무 멋있게 느껴졌어.
아, 너무 좋아.
음,
그리고 오빠 처음에 몇 년 전에 왔어? 폴란드? 그 5년 전에 왔잖아.
음,
그 다음에도 한 번 더 왔어. 그리고 이번에 왔으니까 뭐가 달라진 거 있어?
느낌이?
응, 느낌이 달라졌어요?
달라졌지.
뭐가 달라졌어?
왜냐면 예전에는 둘이 갔잖아.
응, 응.
근데 지금은 선우가 있는 셋이서 이렇게 다니니까 뭔가 더 가까워진 느낌이 있고, 그리고 이제는 자연스럽다고 할까?
음,
익숙한 느낌이 좀 더 생겼어. 그리고 좀 더 관심을 갖게 되고, 내가 이제는 어떤 상황에서 여기서 생활하게 됐을 때 어떻게 되나 그런 것도 궁금한 것도 조금 더 생기고, 작은 것들, 생활하는 것들에 대해서.
음, 음, 음.
그러면 허니는 뭐 달라진 느낌이 있어?
아니, 달라진 느낌 거의 없어요. 작년에 폴란드도 갔으니까 거의 똑같아. 많이 안 바꿨어. 졸리지?
아니야.
<laughs> No tak, jak widzicie, mój mąż jest bardzo śpiący, chociaż zaprzecza.
음, 음.
너무 졸린다고 했어.
아니야, 아니야.
<laughs> 좀 급하게 결정했는데 그래도 좋은 결정하는 것 같아, 그치?
음. 오, 그럼요.
좋은 결정이었어.
선우랑 이제 타타마마랑 같이 재밌게 지내는 거 보는 거 너무 행복했지.
그리고 sonu 폴란드 너무 늘었지, 그치?
맞아.
엄청 늘었어.
폴란드어 많이 늘어가지고 이제는 폴란드어와 한국어를 언제 써야 되는지를 구분하면서 쓰니까 어, 진짜 너무 발전했다.
응. 이거 되게 보기 좋았어, 너무. 응,
진짜. 선우가 폴란드어 늘고 그리고 bilingual에 대한 게 확실히 개념이 생긴 것 같아.
응, 맞아.
할아버지 할머니가 이제 힘들었지.
아니, 할아버지 할머니 너무 좋았어.
밥차 지야대 이게 부르면서 하니까.
<laughs> 맞아. 그래서 밥차 고마워.
음.
그러면 빠빠.
아빠 do widzenia.
<laughs> Uwaga, scena po papa, monolog po papa. Tak, mój mąż się mnie pytał, jak się dla mnie zmieniła Polska i powiedziałam, że nie bardzo się zmieniła od zeszłego roku, od tego czasu, kiedy ostatnio byłam, ale jest jedna rzecz, która się zmieniła, która była inaczej tym razem. Nie chciałam przy nim mówić, żeby mu soduwa do głowy nie uderzyła.
<laughs> Nie, no, powiem potem. Przetłumaczę mu potem, ale dla mnie w zeszłym roku jak byłam, to byliśmy oczywiście dłużej, ale też jak już wracaliśmy, to tęskniłam bardzo za moim mężem, już chciałam wracać. Cieszyłam się, że jedziemy do Korei, a tym razem byliśmy we trójkę, więc też ten czynnik, który sprawiał, że się cieszę z tego powrotnego lotu, no <laughs> zniknął. <laughs> Więc tym razem pożegnanie nie było takie łatwe jak ostatnio i z tego też względu nie zostało ono nagrane. Możecie się domyślać, jak to wyglądało, więc tak, tylko to chciałam powiedzieć. I chciałam też powiedzieć moim rodzicom, że bardzo im dziękuję za ten miesiąc i bardzo im też dziękuję za to, że wzięli udział w tych odcinkach z nimi. Na pewno to był dla nich trochę stres, a jednak zgodzili się bez wahania, więc coś pięknego. I też bardzo Wam dziękuję, że tak miło ich przyjęliście. Teraz trochę poczułam, co moi rodzice czują, jak czytają o mnie pozytywne komentarze. Wtedy na pewno są bardzo dumni. Ja tak samo czytając o nich te komentarze byłam bardzo dumna. Zanim mi się oczy zeszklą, kończymy ten odcinek. Już chyba za późno. No nic, kończymy. Mówię Wam pa pa! Pa pa!